Czy rządzą nami idioci? Czy ci ludzie w ogóle myślą, co robią? Znaczy mi to nie przeszkadza, wiecie, no jeden z drugim niech dostaną po pół miliona kary, czy milion nawet, bardzo kurde dobrze. No ale Boże święty, ludzie kochani, czy rządzą nami idioci? No bo na to wszystko wskazuje, jak można. No każdy, no już po prostu dziecko w szkole wie, że jak jest cisza wyborcza, to jest cisza. Nie oznacza tego, że mamy napierdzielać na naszego kandydata jak dzień w dzień przez ostatni miesiąc, tylko mamy wszyscy zamknąć buzię na kłódkę i czekać do wyborów i dopiero później, po zliczeniu głosów, po wieczorze wyborczym, po zamknięciu lokali wyborczych, można agitować. Już nie ma za bardzo za czym, no przed drugą turą rzecz jasna można, no ale to generalnie chodzi o to, ta cisza wyborcza może się nie podobać, może się podobać, może jest ważna, może jest nieważna, no ale ludzie kochani, wiceminister sprawiedliwości Arkadiusz Myrcha dzisiaj o godzinie siódmej rano, czy to była około nawet szóstej rano, zamieścił na swoich social mediach, przede wszystkim na Facebooku, wpis, którym namawia wszystkich do pójścia na wybory. To nie jest złe. Złe jest to, że namawia do wyboru na jednego z kandydatów. Ja nie będę łamał ciszy wyborczej, możecie się domyślać, który to kandydat. No, jest to dość oczywiste, moi drodzy. No ale jakże można być takim imbecylem? Bo jeszcze nie chodzi o to, że facet po prostu dodał to i mówi, o kurde, co ja zrobiłem, przepraszam publicznie. Przeprosić przeprosił. Ale nie przyznał się do winy, no błędem tutaj według niego było to zachowanie Facebooka. Facebook popełnił błąd, nie Arkadiusz Myrcha. Facebook podobno według pana Myrchy z opóźnieniem załadował grafiki, z opóźnieniem załadował planszę, którą chciał pan Myrcha udostępnić z wizerunkiem tego właśnie kandydata. To miało nastąpić wczoraj przed północą, ale coś się naklikało w Facebooku, no i Facebook postanowił opublikować ten post dzisiaj o szóstej trzydzieści rano. No Facebook, no tak, to Facebook niech zapłaci karę. Facebook niech zapłaci karę, niech po prostu cała koalicja oszustów niech będzie zwalała winę na wszystkich, tylko nie na siebie. To jest świetne wyjście z sytuacji, naprawdę. Wina, problemy w służbie zdrowia? Wina lekarzy. Problemy, nie wiem, w sektorze finansów? Wina banków. A najlepiej w ogóle wina N B P i Glapińskiego. On za wszystko odpowiada. Za inflację, srację, wszystkie. To, że sok pomarańczowy kosztuje już w Carrefourze dziesięć złotych litrowy, ten taki tymbarka, nie jakiś wyciskany z Bóg wie czego. No i w ogóle, że ceny są takie, jakie są, no to jest wina oczywiście Glapińskiego. Czegokolwiek wina, niech będzie kogo innego, ale nie rządzących. I co jest najgorsze w tym wszystkim? Co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że ludzie to łykają. Ich wyborcy, ich beton. Po prostu oglądałem, znaczy oglądałem, słuchałem ludzi Rozmawiałem z ludźmi, próbowałem stosować argumenty, kontrując ich bzdurne wyobrażenie o tym, kto nami rządzi, ich bzdurne wyobrażenie o tym, kim ma być ich prezydent, ale to konfrontacja z faktami nie przeszkadza wyborcom Koalicji Obywatelskiej w zmienieniu swoich poglądów, czy chociażby jakimkolwiek, no nie wiem, przemyśleniom na temat tego, na kogo głosują. Wina na przykład tego, no tutaj N F Z, nie ja oczywiście Ministerstwo Zdrowia, pani Leszczyna swoją magiczną różdżką nie, oba-, nie obarcza lekarzy winą, tak jak to powiedziałem, to był tylko taki głupi przykład, ale obarcza winą oczywiście PiS. Tylko że cholera jasna, no PiS chyba już nie rządzi, tak mi się wydaje, nie? I za PiSu nie było takich problemów z lekarzami, nie było kolejek do lekarzy, nie było braku terminów, nie było po prostu braku kasy. Co oni robią z tymi pieniędzmi? Moi drodzy, moja małżonka pracuje w jednej z instytucji państwowych. Nie będę ze względu na jej dobro wymieniał, w jakiej instytucji pa- pracuje. Ale w tej instytucji, odkąd nastąpiła zmiana władzy, jest dramat. Nowy dyrektor przyszedł, nie ma pojęcia, co robi. Robi po prostu dramatyczną robotę, odwala maniany, kasy nie ma, nie było, nie będzie pieniędzy, jak to Rostowski mówił. No i znowu mamy ten sam schemat. Było zapisu, no ja nie będę, kurczę, tutaj agitował na rzecz PiSu teraz, ale chodzi o to, że ona ma porównanie, jak było wcześniej, jak było, jak jest teraz. Wtedy było zajebiście, super się pracowało, firma się, instytucja się rozwijała, wszyscy byli zadowoleni, no i oczywiście przyszedł nowy dyrektor, przyszło, przyszła koalicja, no i co się wydarzyło? Nie ma pieniędzy, głupie zmiany kadrowe, głupie inwestycje, brak pieniędzy na inwestycje. I to wszystko, moi drodzy, zamknięte koło. Ludzie znowu zaczną myśleć, zagłosują na PiS, a potem przez te lata, jak będzie rządził PiS, to zapomną, co było za P O. Ale jeszcze, kochani, to nie jest... Arkadiusz Myrcha nie jest jedyną osobą, która złamała ciszę wyborczą, bo jeszcze dwie osoby z Koalicji Obywatelskiej również naruszyły to jakże wrażliwe, szczególnie dla mediów, dla polityków, prawo ciszy wyborczej. No szczególnie dla polityków, no bo wiadomo, że zwykły Kowalski może nie pomyśleć, dodać jakiś post i no i cholera jasna, stało się. Ale nie wiceminister sprawiedliwości. No pięknie skwitował to pan e, Słowik z Wirtualnej Polski, odpisując w taki sposób właśnie na przeprosiny pana Myrchy na Twitterze. Arek, z całym szacunkiem, ale jeśli ty nie potrafisz dopilnować, by ponad sześć godzin po rozpoczęciu ciszy wyborczej nie umieszczać grafik wyborczych i nie zachęcać ludzi do ich udostępniania S I K, jak chcesz skutecznie być wiceministrem sprawiedliwości? Ale właśnie to jako, że to nie są, nie jest jedyny przykład pan Myrcha, no to mamy jeszcze panią Kamilę Gasiuk-Pihowicz. I mamy, no to jest chyba creme de la creme, Piotr Głowski. Wiedzieliście, że istnieje taki poseł do tej pory? No i prawdopodobnie większość osób by nie wiedziała, gdyby nie jego wpadka z dodaniem dzisiaj zdjęcia z kandydatem. Zdjęcia, na którym oczywiście namawia do głosowania na tegoż kandydata. O, roześmiany, zadowolony, no i kurde, wyobraźcie sobie jego wytłumaczenie. Tamtemu Facebook, znaczy tak, Myrsze Facebook coś tam spierdzielił, tak? Dodał mu post, tam opóźniony, coś tam wyszło, miało być o dwunastej, weszło później. Z kolei tutaj X jest winny. X jest winny, czyli Twitter jest winny u pana Głowskiego, bo on dodał na, wczoraj na Facebooka e, tego posta, a dzisiaj X postanowił dodać to u siebie. Sam z siebie, na jego profilu. X, pro, platforma Elona Muska, postanowiła sama z siebie dodać, skopiować post pana Głowskiego z jego Facebooka, a następnie dodać go na swoje strony. Bardzo zła ta platforma Elona Muska. Ja naprawdę zaczynam coraz bardziej wątpić w ten, w ten cały Donaldowo-Trumpowy establishment. Zaczynam wątpić w ludzi Donalda Trumpa, skoro robią takie niecne zagrania, że publikują podrzędnego posła z Koalicji Obywatelskiej posta, którego dodał wcześniej na Facebooku, na Xie. No skandal niemożebny. Bardzo dobrze skomentował to Krzysztof Stanowski. Chciałbym doprecyzować, pan jest debilem? Ech, moi drodzy, no co mam tutaj więcej gadać? No po prostu ja już nie będę nawet wspominał o tym, co Arkadiusz Myrcha robił wcześniej ze swoją ukochaną Kinią. Nie będę już mówił o tym kopaniu jego teścia w ogródku niewygodnych. Tam no, słyszałem dzisiaj dobry tekst, że pan Myrcha tak się rozkopał w ogródku ze swoim teściem, że po prostu nie zauważył, że już, że już jest cisza wyborcza. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi z kopaniem w ogródku z teściem, no to zobaczcie sobie w necie. Nie będę się teraz nad tym rozwodził. Jest to mega skandal, bo tu chodzi o pana teścia, który był bandytą i zakopał kogoś w ogródku. Tak, to sobie możecie sprawdzić. A jak was to interesuje ten temat, to nagram osobny film, jak, ba- jak bardzo chcecie. Chociaż tego już jest masa w internecie, więc nie wiem, czy jest taka potrzeba, ale dajcie znać w komentarzach, z chęcią to zrobię, żeby trochę wam przybliżyć sylwetkę pana e, posła, ministra, przepraszam, wiceministra sprawiedliwości Arkadiusza Myrchy, no i jego małżonki Kingi Gajewskiej. No, oświadczenia majątkowe, tak, ta willa i tak dalej, która nie wiadomo skąd się wzięła i tak dalej, no to są wszystko rzeczy, które ciągną się jak smród po tym panu, a on i tak z uporem maniaka łamie po prostu prawo. Kilometrówki, potem oświadczenia majątkowe, teść z przeszłością, dobra, teścia se nie wybrał, wżenił się w taką rodzinę i to tyle, ale no łamać ciszę wyborczą i jeszcze zwalać to na Facebooka, no, no ludzie kochani, no ludzie kochani, no przecież to jest po prostu że, żenada, żenada. No i Kamila Gasiuk-Pihowicz, ta tej to już nawet nie będę komentował, bo to szkoda słów po prostu, szkoda szczępić ryja. No i tak wiecie, no ja powiem wam tylko jedno, że ja rozmawiałem z ludźmi wiele razy na temat tego, na kogo głosują, to co przed chwilą mówiłem i no nie dociera, nie dociera, beton jest betonem i niestety z jednej i z drugiej strony.
Bo PiS też nie ma wszystkich swoich akcji wyśmienitych, klarownych i tak dalej. Parę rzeczy trzeba byłoby wyjaśnić, ale mają tego ułamek procenta w porównaniu do koalicji oszustów. No i tyle, moi drodzy. Pamiętajcie o subach, pamiętajcie o polubieniach. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że podobał wam się ten materiał. Taki z gadającą głową, co prawda, ale postarałem się, abyście się wyemoc... rozemocjonowali razem ze mną. I dziękuję za uwagę i miłego sobotniego, ciszowyborczego popołudnia. Pozdrawiam serdecznie. Idźcie jutro na wybory, bo to mogę wam powiedzieć. Idźcie na wybory, głosujcie, głosujcie, głosujcie. Pozdrawiam serdecznie.